No to dzień dobry, panie Piotrze.
Dzień dobry, panie Jarosławie.
Yy, Spotkaliśmy się tutaj, yy, żeby omówić pański raport. Miał pan okazję, żeby się z nim zapoznać?
Tak. Tak, dokładnie go przeczytałem i powtórzyłem jeszcze wszystkie jakby składowe inteligencji emocjonalnej, żeby dokładnie to zrozumieć, żeby dobrze dzisiaj porozmawiać.
Jasne, jasne. Tutaj, wie pan, celem jest to, żeby mm, ewentualnie rozwiać jakieś wątpliwości, jeśli pan ma, albo niejasności, które się gdzieś tam u pana pojawiły. Próbowaliśmy ten raport tak przygotować, żeby on był zrozumiały po prostu, kiedy się go czyta, ale no, wiadomo, że pewnie nie wszystko będzie w pełni jasne od razu. Celem byłoby zrozumienie tego, e, co jest w tym raporcie, e, a z drugiej strony zastanowienie się nad ewentualnymi możliwymi, potencjalnymi drogami rozwoju.
Dobrze, tak zróbmy.
Czy ma Pan jakieś bardziej szczegółowe mm, oczekiwania względem tej rozmowy, oprócz tych, o których tu sobie już powiedzieliśmy?
Mhm. E, chciałbym jeszcze dokładnie jakby z panem porozmawiać na temat, e, może nie każdego, ale na przykład nad e, moimi wynikami podwyższonymi, ale też dokładnie zrozumieć całość konceptu inteligencji emocjonalnej i poszczególne składowe, żebym mógł jak najwięcej e, z tego wyciągnąć i to rozwijać.
Mhm. Yy, W zasadzie ta definicja inteligencji emocjonalnej, którą my tutaj przyjęliśmy, to jest taka, powiedzmy, definicja, w której wymienia się cztery jej składowe, te, które tu zresztą w tym teście są mierzone, czyli zdolność do percepcji emocji, zdolność do rozumienia emocji, zdolność do włączania emocji w nasze myślenie i do zarządzania emocjami. E, Czyli generalnie, jak można powiedzieć, że inteligencja emocjonalna to jest taka zdolność do wykorzystania informacji, jakie niosą z sobą emocje, bo potencjalnie każda emocja ma jakąś funkcję informacyjną, o czymś nas informuje.
Mhm.
Nas samych też, prawda? Odczuwamy smutek, możemy się zastanowić, skąd on się bierze, dlaczego odczuwamy smutek. Odczuwamy złość, ludzie się nie zastanawiają, dlaczego odczuwają złość, tylko się wściekają wtedy, prawda? A inteligencja emocjonalna to jest taka zdolność, która pozwala jakąś refleksję na temat tych emocji uruchomić, prawda? Czyli intelekt włożyć jak gdyby w, w emocje.
Mhm.
Jeśli chodzi o, pan zapytał o asymilację emocji, no to to jest y, właśnie ta jedna z takich czterech składowych inteligencji emocjonalnej. I mm, asymilacja oznacza włączanie, czyli włączenie emocji w myślenie. Czyli chodzi o to, że jeśli...
Takie użytkowe?
Można powiedzieć takie użytkowe, tak. To znaczy myślę i moje zadanie na przykład może polegać na tym, że mam rozwiązać twórczo jakieś zadanie, albo mam zrobić analizę moich wydatków na przykład.
Mhm.
Jedno i drugie wy- wymaga myślenia, ale tak naprawdę są to zupełnie dwa różne rodzaje myślenia, bo myślenie twórcze rządzi się nieco innymi prawami niż takie analityczne myślenie, które potrzebne jest przy rozliczeniach yy, Z fiskusem, tym jakie emocje przeszkadzają w myśleniu, no bo można to choćby bardzo prosto, smutek będzie przeszkadzał w myśleniu twórczym zapewne.
Tak. Mhm.
Chociaż oczywiście artyści tworzą, tworzą oczywiście też w takim nastroju, ale generalnie tak statystycznie rzecz biorąc z badań wiemy, że nastrój pozytywny, emocje pozytywne wspierają twórczość, a nie negatywne.
Tworzyli. Mhm. Czyli to jest e, asymilacja.
Tak, dokładnie.
Używanie emocji w odpowiednich momentach.
Tak. No dobrze. Yy, czy jeszcze jakieś pytania?
Już nie, już wszystko wyjaśnione.
Okej, dobrze, dobrze.
Możemy przejść do omawiania.
Pański profil, który tutaj mamy przed sobą, wskazuje na to, że dobrze sobie pan radzi z emocjami w każdym z tych wymiarów. W jednym z nich nawet ponadprzeciętnie, to jest ten wymiar zarządzania emocjami.
Mhm.
Jak pan tak myśli o swoim takim życiu osobistym, o pracy, czy generalnie, prawda, o, o sobie, to w jakich obszarach jakby widzi pan największe zastosowanie dla, dla emocji? Kiedy one się panu przydają w ogóle, tak, tak, tak.
Ca- całościowo dla emocji, tak?
No.
No, w każdych kontaktach z innymi ludźmi, więc, więc to jest jakby każdego dnia mamy z tym do czynienia.
Mhm. Okej. Okej.
Te mniej ważne sprawy jak zwykłe zakupy i rozwiązywanie takich błahych problemów, po te większe jak, jak praca w grupie czy przekonywanie kogoś do czegoś.
Mhm. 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 Okej. Okej. No właśnie, bo tutaj to, to jest taka bardzo istotna, że jakby rzecz, jeśli chodzi o inteligencję emocjonalną, bo oczywiście fajnie jest być inteligentnym emocjonalnie, a ludziom chodzi o to, żeby po prostu być bardziej skutecznym w życiu, prawda?
Mhm.
I z jednej strony oczywiście to jest tak, że inteligencja emocjonalna y, po prostu sprawia, że relacje z innymi nasze po prostu lepiej się układają, ale też zwiększa naszą skuteczność zawodową, szczególnie w zawodach takich, w których y, no, mamy intensywny kontakt z ludźmi. Nie wiem, czy pańska praca wymaga takiego kontaktu?
No tak, tak, bo to jest podstawa, praca z ludźmi.
Okej, okej. No, jasne.
To nie wiedziałem, że można tak na to patrzeć.
No tak, w zasadzie takie tradycyjne modele zarządzania mówią, że tak pół na pół, to znaczy wiedza merytoryczna i relacje z ludźmi dla menedżera, dla lidera są ważne i jakby musi jednym i drugim się zajmować. Badacze inteligencji emocjonalnej mówią nawet więcej, że to jest, że to jest więcej do osiemdziesięciu procent nawet yy, takiej skuteczności lidera, to jest, to jest praca z ludźmi, a pracujemy z ludźmi emocjami, między innymi, prawda?
Mhm. Mhm.
W pańskim profilu największą siłę, jak się wydaje, stanowi ten aspekt zarządzania emocjami, prawda?
E, czyli to jest to, co wiąże się z tym, że potrafimy wpływać na emocje innych ludzi, w jakiś sposób je regulować, zmieniać na przykład. Podobnie jak i potrafimy robić to ze swoimi emocjami. Czy...
Tak, tak jak w raporcie było napisane, że zarządzamy swoimi, ale też e, czyj innymi.
Tak, dokładnie. I tak. I, i y, mm, czy rzeczywiście postrzega pan to jako taki swój największy kapitał? Bo tak by wychodziło z wyników tego testu, że to jest przede wszystkim pański kapitał emocjonalny.
Mhm, jakby to dopiero po zrobieniu testu i po przeanalizowaniu raportu i poznaniu tego konstruktu, to zwróciłem uwagę, że to może być jakikolwiek kapitał.
Mhm.
Więc to ważna rzecz. No i teraz jakby tak na to patrzę, że faktycznie to może być po prostu narzędzie albo coś, co, co potrafię, umiejętność.
Mhm. Jasne. Spróbujmy się zastanowić to, bo to, ponieważ skoro to jest, to jest najmocniejsza pańska strona, no to w jaki sposób pan wykorzystuje tą zdolność do zarządzania emocjami?
Mhm.
I zastanówmy się jeszcze nad tym, jak mógłby pan jeszcze więcej jakby wy, wy, wyciągnąć z tego dla siebie.
Mhm. No to myślę, że zacznijmy od jakby zarządzania swoimi emocjami.
Mhm.
Eee, to mam takie wrażenie, że faktycznie potrafię e, w pewnym momencie jakby dobrać odpowiednie emocje do odpowiedniej sytuacji i jakoś je regulować. Co mi też pomaga w kontaktach z innymi.
Okej. A jak na przykład, czy ma pan jakiś sposób na zmianę swoich emocji, taki, który się sprawdza zawsze?
Więc, więc e, taka chwila pauzy, sekunda pauzy przed jakąś reakcją. To nie jest łatwe, ale wchodzi w nawyk i, i wtedy faktycznie ta chwilka oddechu i przerwy sprawia, że mamy szansę przeregulować nasze emocje.
Mhm. Okej. A w relacji z innymi jak to wygląda? Czy potrafi pan wpływać też na emocje innych ludzi?
No, z tego co wychodzi, to tak, z testu. E, mi się wydaje, że tak.
Ale czy ma pan też takie poczucie, że tak jest rzeczywiście?
Chociaż to e, chyba ciężej zauważyć.
Mhm.
Mi się wydaje, że się na niektórych wpływa samemu. Pewnie ludzie z boku to widzą, ale czasami mam wrażenie, że potrafię kogoś na przykład rozweselić, jeżeli tego potrzeba, albo z kolei troszkę ochłodzić, jeżeli też tego potrzebuję.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jeżeli mi się wydaje, że tego potrzebuję.
Jasne. Nie wiem, czy pan y, wie, ale generalnie ta zdolność zarządzania emocjami to jest taka baza dla y, potencjalnych takich mm, menedżerskich, że tak powiem, kompetencji, nie?
Mhm.
Bo to, to jest coś takiego, co e, no jak, już jak mówiliśmy, po, po, pozwala bardziej efektywnie pracować z zespołami. Czy ma pan takie ambicje i czy też plany, żeby... Y,
Tak, ja to jakby lubię pracę z ludźmi, więc, więc być może gdzieś w przyszłości to będzie moją codziennością.
Jasne. To tak jak, mm, tak, to mówię, to jest, to jest pewien potencjał, więc warto o tym myśleć, że no przynajmniej ba- bazę pan ma, przynajmniej taką emocjonalną tutaj do, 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 do tego.
Tak, to też daje mi świadomość, że właśnie, że mam te umiejętności, więc może to być w przyszłości jakiś e, dobry punkt.
Jasne. Mhm. Ta zdolność do rząd- zarządzania emocjami, mm, teoretycznie ona jest zbudowana na tych kompetencjach pozostałych, to znaczy na tych trzech pierwszych. Pana to jest bardzo ciekawy układ, dlatego że e, m, To zarządzanie emocjami ma pan wyższe w stosunku do tych trzech pozostałych.
A pan jak myśli, jakie mogą być tego przyczyny?
Ja myślę, że tak. Przyczyn może być wiele. Pierwsza jest taka, że część z tych kompetencji jest nieświadoma. W przypadku zarządzania emocjami raczej to jest działanie świadome. To znaczy ja mam pewne strategie, taktyki, sposoby na to, żeby zmieniać emocje swoje i innych.
Mhm.
Wiem, że jak moja bliska mi osoba jest e, smutna, to powinienem zrobić to czy tamto. E, mogę to stosować w pewien sposób tak automatycznie, ale gdyby ktoś mnie zapytał, dlaczego to robię, to powiedziałbym, że wiem, że to w jakiś sposób wpłynie na jej emocje, nie?
Rozumiem.
Natomiast wśród tych trzech pozostałych kompetencji, w szczególności jeśli chodzi o percepcję emocji i asymilację emocji, jest duży udział takiego, można powiedzieć, czynnika nieświadomego bardziej. To znaczy w przypadku percepcji emocji większość ludzi kompletnie nie ma pojęcia, na podstawie jakich wskaźników yy, wnioskuje, że ktoś przeżywa daną emocję.
Mhm.
Nawet nie, niekiedy nie ma świadomości tego w stosunku do samego siebie. Coś odczuwa, ale nie ma pojęcia, skąd się to bierze i że to jest w ogóle wskaźnik jakichkolwiek emocji.
Rozumiem.
Więc część z tych kompetencji tutaj jest nieświadoma. No i tak jak w pracy z kompetencjami, jeżeli spróbujemy uczynić się bardziej świadomymi i lepiej nimi zarządzać, to być może ogólnie ich poziom czy zdolność do wykorzystania się poprawi.
Mhm.
W związku z tym zarówno w przypadku percepcji emocji, jak i w przypadku asymilacji emocji, zwiększenie tej świadomości mogłoby rzeczywiście podnieść ich poziom. No i być może nawet jeszcze w konsekwencji zwiększyć ten, ten poziom zarządzania emocjami z podwyższonego na przykład na wysoki.
Czyli e, jakby te składowe mogą się zmieniać, tak?
Mogą się zmieniać.
Mhm.
Każda z nich może się zmieniać. Zakładamy, że nawet niezależnie od siebie, czyli teoretycznie można wpłynąć tylko na percepcję emocji, prawda?
Mhm.
Nie ma jeszcze takich badań, które pokazywałyby, czy jeśli wpłyniemy na jedną z tych rzeczy, to pozostałe też się zmienią w konsekwencji, ale taka możliwość istnieje w szczególności, tak, w przypadku tego zarządzania emocjami, które zawiera w sobie wszystkie te elementy, że tak powiem, niższego rzędu, jak właśnie tą percepcję, rozumienie czy, czy asymilację.
Możemy to założyć. Rozumiem.
Czyli tak, tak, tak jak pan pytał, dlaczego tak się może dziać, no to pierwsze to jest to, że właśnie część tych kompetencji jest nieświadoma i uświadomienie sobie i praca świadoma nad nimi powinna pomóc.
Tak, to się zgodzę i to mi też dało dużo do myślenia, że faktycznie, że może po prostu nie myślałem nad takimi rzeczami, jak, jak ja jakby spostrzegałem emocje swoje i innych, albo jak ja e, może je błędnie rozumiem, albo w ogóle nie staram się ich zrozumieć.
Mhm. Mhm. Mhm.
E, i jakby teraz będę wiedział, na co zwrócić uwagę.
Dru- druga jeszcze, gdyby tak chwilkę to jeszcze pociągnąć, druga jeszcze możliwość jest taka, że y, mając wysoką zdolność zarządzania emocjami, próbuje pan y, jakby wszystkie sytuacje, które są dla pana emocjonalne, z tej perspektywy traktować poprzez zarządzanie emocjami. Czyli przykładowo, jeżeli, nie wiem, ma pan Do zrobienia raport, a jest pan w nastroju radosnym, no to być może stara się pan tak ten swój nastrój wyregulować, żeby lepiej się panu ten raport zrobiło.
Mhm.
Czyli raczej te emocje ochłodzić, tak.
Rozumiem. Ochłodzić. Mhm.
Natomiast nie zawsze to jest najlepsza strategia, bo niekiedy warto w ogóle zmienić sposób działania, czyli zamiast w tym negatywnym nastroju, czy ten negatywny nastrój próbować zmienić, albo pozytywny próbować zmienić na ten, który wydaje się optymalny dla jakiegoś zadania, można zmienić zadanie.
Zmienić zadanie.
Czyli jesteśmy radośni, to weźmy sobie inne zadanie do zrobienia, nie raport, tylko coś na przykład bardziej twórczego, tak.
Bardziej twórcze.
A jak jesteśmy smutni, to nie próbujmy na siłę zrobić czegoś, co nam nie do końca będzie wychodzić.
Mhm.
Czyli niekoniecznie zawsze, żeby sobie poradzić emocjonalnie w jakiejś sytuacji, musimy te emocje zmieniać. Możemy czasem się dopasować jakby do tego swojego stanu emocjonalnego. To, co robimy w danym momencie, możemy dopasować do naszych emocji, a nie próbować zmieniać nasze emocje.
Mhm.
Tutaj ludzie, nie wiem jak, jak, jak u pana, nie? Ale ludzie tak czasem mają, że na siłę próbują yy, unikać emocji negatywnych. Jeśli one się pojawiają, to je hamują. Zdarza się tak u pana również?
Myślę, że czasami tak może być, tak.
Może tak być, prawda?
To chyba taki naturalny odruch.
Tak, że tak. Zakładamy, że, że negatywne emocje też mają właśnie swoją jakąś funkcję informacyjną i po prostu e, o ile nie każdy sposób ekspresji, wyrażenia tych emocji jest akceptowalny, czyli przykładowo, no nie wiem, uderzenie kogoś nie będzie akceptowalnym sposobem wyrażenia złości, o tyle samo odczuwanie złości jest czymś zupełnie naturalnym, nie trzeba tego blokować w sobie, tylko właśnie spróbować jakby tą emocję przeżyć, zastanowić się, skąd ona się bierze, jakie są jej przyczyny, zrobić to, co pan zresztą mówił przez chwilę, takie, taka stop klatka.
Mhm. Mhm. I czy tutaj rozumienie emocji?
Od, od zarządzania czegoś bardziej świadomego staramy się przejść do zwiększenia kompetencji tych takich, które mm, mogą być nieświadome.
Mhm. I to jest wszystko dla mnie już jakby jasne, już zrozumiałem teraz dopiero, e, jak złożone też jest to zarządzanie emocjami. Że, że to jest jakby składa się z tych innych e, podskal jakby i że to ma znaczenie.
W tym raporcie jest też szereg wskazówek rozwojowych. To znaczy te wskazówki są jakby takim, takim pokazaniem potencjalnych możliwych dróg, którymi można pójść, jeśli chciałoby się poprawić którąś z tych zdolności. Oczywiście, tak jak powiedzieliśmy na wstępie, to nie jest tak, że musi pan coś z tym zrobić.
Mhm.
To jest tylko pewnego typu podpowiedź, pokazanie, że można nad tym pracować. Ludzie bardzo często myślą sobie, że w kwestii emocji nic się nie da zrobić, no albo ktoś jest impulsywny i taki już zawsze będzie, prawda?
Mhm.
No taka jest jego charakterystyka. To, to tak do emocji troszeczkę podchodzą tak jak do temperamentu, że to jest takie stałe wyposażenie przez całe życie u człowieka jest tak samo. To jest nieprawda. Inteligencja emocjonalna, yy, podobnie jak inteligencja taka, nazwijmy to, yy, związana z nabywaną przez nas wiedzą i kompetencjami, może się rozwijać całe życie.
Mhm. A, a jak bardzo można zmieniać inteligencję, wpływać na inteligencję emocjonalną?
Tak samo nasza inteligencja emocjonalna. Yy, bardzo znacząco. To znaczy są pewne komponenty, które są trudne do wpływania.
O!
To są właśnie te najniższe, jak percepcja emocji. Tu jest troszkę w niektórych przypadkach trudniej, dlatego że ym, tam stosują się po prostu takie, można powiedzieć, biologiczne wzorce reagowania, ale na szczęście w tym przypadku zazwyczaj ludzie poza wyjątkowymi sytuacjami mają bardzo wysokie kompetencje percepcji emocji, czyli potencjalnie percepcja takich podstawowych emocji, jak strach, jak radość, jak lęk.
Jest na odpowiednim poziomie, wystarczającym.
Tak, jest u wszystkich ludzi na, na, na wystarczającym, yy, optymalnym poziomie i specjalnie trening tu już nic nie pomoże, bo w tym względzie jest dobrze.
Mhm.
Pomoże za to w przypadku emocji bardziej złożonych, tych takich, które są bardziej e, mm, takie subtelne, trudne do uchwycenia, prawda, w tym względzie, nie?
Mhm. E, to wracając do, do wskazówek, bo część jest jakby zupełnie jasna dla mnie e, i, i, i ją rozumiem, ale niektóre chciałem przedyskutować, bo nie jestem e, jakby dokładnie nie wiem, czy dobrze zrozumiałem.
Tak. Świetnie.
Na przykład szukaj nowych sposobów na ekspresję swoich emocji.
Mhm.
E, I tu jest e, napisane, że no, trzeba szukać jakichś, eksperymentować troszkę z tymi emocjami i, i szukać innych sposobów.
Mhm. Mhm. Dokładnie. W tym przypadku y, chodzi o rzeczywiście takie eksperymentowanie z różnymi sposobami, y, przede wszystkim werbalizacji emocji, to znaczy mówienia o tych emocjach, prawda?
Mhm.
Ludzie bardzo często przeżywają emocje i mówią o ich skutkach, ale nie mówią o tych samych emocjach, które przeżywają. Więc y, w, w części naszych wskazówek jest po prostu taka podpowiedź, żeby starać się o tych emocjach więcej mówić. W tym przypadku chodzi o to, że żeby ta ekspresja, żeby popróbować inne, do tej pory niewykorzystywane sposoby. Tym oczywiście może być też zupełnie taka ekspresja, taka można powiedzieć niecodzienna, typu poprzez sztukę na przykład, nie?
Mhm.
Albo poprzez jakąś aktywność sportową. To są różne sposoby ekspresji emocji albo radzenia sobie z tymi emocjami, no bo można, nie wiem, mówiąc kolokwialnie, wybiegać złość na przykład, prawda?
A, rozumiem, w takim sensie. A jeszcze mam jedno pytanie do wskazówek, bo się ono często powtarza. E, na przykład obserwuj ludzi albo oglądaj wystąpienia na TEDzie.
Mhm, mhm.
E, w jaki sposób obserwowanie innych ludzi mogłoby mi pomóc poprawić choćby rozumienie emocji, czy, czy jeszcze dalej zarządzanie?
Mhm. Tak, to znaczy może to być, może pan to jakby na różne sposoby spróbować wykorzystywać. E, po pierwsze, Głównym celem obserwowania emocji, czy to u ludzi, których, nie wiem, mijamy na ulicy, albo którzy gdzieś tam są w naszym otoczeniu, czy też na filmach, jest to, żeby po prostu pobudzić u siebie refleksję na temat emocji.
Mhm.
Po prostu, żeby zacząć o nich myśleć. Ludzie bardzo rzadko myślą o emocjach, nie potrafią ich nazywać bardzo często. Mają nazwy dla trzech albo pięciu podstawowych emocji, innych nie potrafią nazwać. Więc refleksja to jest taki pierwszy cel e, obserwowania innych.
Rozumiem. Mhm.
Czy też obserwowania siebie, żeby też mieć refleksję nad własnymi stanami emocjonalnymi. E, Druga sprawa to jest możliwość mm, pobudzania zdolności rozumienia emocji, na przykład w taki sposób, że jeśli y, ogląda pan film i tam się pojawiają rzeczywiście jakieś emocje, można zrobić stop klatkę i spróbować pozastanawiać się to, co tam się będzie dalej w tym filmie działo. Biorąc pod uwagę to, w jakim stanie emocjonalnym jest bohater w tym momencie albo ktoś, kto jest w tym filmie, zastanowić się, okej, to co tam się może dalej zadziać, nie?
A, rozumiem. Mhm.
Jaki to może mieć wpływ na inną osobę, na niego samego, na to, co ta osoba zrobi. No i później oglądać ten film dalej, prawda?
A, rozumiem. Tak.
Czyli w ten sposób uczymy się y, lepszego zrozumienia tego, jak emocje wpływają na nasze zachowanie czy na innych ludzi. Możemy też oczywiście pozastanawiać się, skąd w danym momencie się biorą te emocje, czyli widzimy w tym filmie jakieś wzburzenie, stop klatka. Możemy spojrzeć wstecz, to co doprowadziło do tego wzburzenia?
Mhm.
Czy to było coś bardzo oczywistego typu, że ktoś tę osobę, nie wiem, jakoś zdenerwował, a może to było coś zupełnie nieoczywistego. W dobrych filmach jest to nieoczywiste. Panie Piotrze, e, powoli będziemy kończyć rozmowę. Okay.
Mhm.
E, ja, jakby pan miał wziąć takie trzy najważniejsze rzeczy z tej rozmowy naszej dla siebie, to co by to było? Czego pan o sobie się dowiedział?
Pier-
W czym, w jakim względzie?
Mhm. O sobie i też jakby o samej inteligencji emocjonalnej, bo pierwsza rzecz, która mnie zdziwiła, to to, że e, można kształtować inteligencję emocjonalną i że te wyniki e, da się zmieniać.
E, tak. Mhm.
Więc tego nie wiedziałem, a teraz już wiem, że to jest do zmiany. To pierwsza rzecz. Druga to, e, że zarządzanie emocjami, że się składa z tych e, innych e, części też tego testu inteligencji emocjonalnej. No i że to jest mój podwyższony wynik. To też mi dało do myślenia, że skoro tutaj są jakieś znaki, że to może być mocna strona, to że warto nad tym teraz świadomie pracować.
Mhm. Mhm. Tak. Okay.
Tak, więc, więc e, za to dziękuję i no i też jakby zrozumienie całości inteligencji emocjonalnej i tego, że jest wykorzystywana w wielu, wielu sposobach, no i jak ją rozwijać.
Mhm. Mhm. Okay.
Świetnie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Jakby pan miał jakieś pytania jeszcze, czy wątpliwości, to proszę się do mnie odzywać. Jest kontakt w raporcie do mnie, to e, możemy się ponownie spotkać, jeśli będzie taka potrzeba.
Mhm. Świetnie.